I can dance, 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 dance. I can dance, dance, dance. Tak, jeżeli oglądacie... Jak się nazywa ten gość? John Lal... Jaloy? Nie, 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 mam, nie mam pojęcia, jak się wymawia, jak się jego nazwisko wymawia w ogóle tak naprawdę. Ale jeżeli, no, kojarzycie tę piosenkę, to ciastka dla was. No ale dobra. Poziom dwudziesty piąty. Bug Lights. Nareszcie poziom dwudziesty piąty. Ostatni w piątej sekcji. I to jest kolejny poziom egipski i w nim, no widzicie, panuje noc. Jednak teraz nie jest tak źle, potem będzie z tą nocą trochę gorzej. Czemu za chwileczkę wam to zdradzę. Wow, myślałem, że od razu to zniszczę, ale nie żebym się tym szczególnie martwił. To tylko skrzynki. Można je, kurczę, zniszczyć, zniszczyć, zniszczyć na tyle sposobów, kurczę. No i czy to pamiętacie z dwójki? Tak, z dwójki do trójki. Tutaj na ten poziom powracają świetliki, robaczki świętojańskie, czy jak zwał, tak zwał. I oczywiście one znowu nam będą oświetlały drogę. W dwójce już jest pułapka, która przeskoczę, żeby właśnie mi to tempa nie spowolniło, nie zmniejszyło w ogóle. No oczywiście, oczywiście no, znowu tych robaczków będzie kilka, trzeba będzie właśnie tak w miarę szybko biegać, żeby, żeby, żeby właśnie zdążyć, zanim znowu będzie ciemno. Zaraz będzie ciemno! Pff, musiałem. Kurczę, to, był, to była świetna komedia, no co ja poradzę. Nie to co kurczę, wszelcy kurczę krytycy sądzą, że prostacka czy tam co innego. Pff. Czy jakie tam inne słowa już używają, już nie pamiętam nawet, że podobno się krytycy tej komedii właśnie jakoś negatywnie ją oceniają. Jednak mi się osobiście bardzo podoba, jest dużo lepsza od tych wszystkich romansideł i tych wszystkich, kurczę, nie wiem, czego tam, jakie tam tytuły wymienić. No ale dobra, tutaj jest niebie-, niebieska platforma, ale jeżeli nie macie wszy-, wszystkich kolorowych klejnotów, to jej na nią w ogóle nie wskakujcie. Musicie tutaj mieć wszystkie klejnoty kolorowe, żeby tą drogę czaszki przejść. No to jest tak sama, taka sama historia jak w tym poziomie dwudziestym piątym, właśnie też w Crashu dwójce, tam też były potrzebne wszystkie kolorowe klejnoty, żeby tam się dostać się do, no, do srebrnego klejnotu za drogę czaszki na ten poziom. No i to jest ciekawy moment, widzicie, są aż trzy pudełka, jedno, jedno na drugim, z maską Aku Aku, więc tutaj no, no tak po prostu nieważne, żebyście, żebyście tego chcieli czy nie, tutaj no tak po prostu otrzymacie od gry nietykalność.
No jak widzicie, tam no było trochę przeszkód, tam były no nitro, były tam kobry, tu mumie, to wszystko. O, tu widzę jeszcze te skrzynki zbrojone, które też no, oczywiście mogłyby nas spowolnić. O, udało mi się go jednak zniszczyć e, za pomocą maski, a nie za pomocą kręcioła, to mi trochę też e, pomoże z tym tempem. No i dobra, czas na bonus. Ostatni, na który w tej grze wejdziemy, moi drodzy. No i tu oczywiście, oczywiście tak samo będziemy musieli pilnować właśnie tego, żeby nie było zbyt ciemno, kiedy będziemy, no kiedy będzie z nami ten robaczek. A właśnie, to jest taki trochę niefajny fragment. Okej, to muszę sobie zapamiętać drogę, jak to tutaj wszystko jest e, zrobione. Jak to jest zrobione? Wow! Trzy, cztery, pięć. Okej, widzicie, jest kompletnie ciemno. Nie mam pojęcia, gdzie ja w ogóle idę. Właśnie tak to się skończyło jednak. No, pamięć mnie teraz jednak zawiodła, więc no... Muszę się streszczać, po prostu widzę, że muszę się absolutnie streszczać z tym robaczkiem. Na przykład teraz widzę na, na przykład tak na początku, że mogę, mogę go przeskoczyć, zamiast po prostu teraz go od razu zbierać, to może mi jakoś pomoże. No tutaj po prostu wszystko mnie spowalnia, te wszystkie skrzynki. Na przykład tutaj widzicie. Albo ta sterta przede wszystkim. Okej, to nitro, nitrem się nie zajmuje. Teraz szybko dwa, trzy, cztery, pięć. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ej, chociaż wiecie co, mogłem użyć tu, tutaj też łumpazuki, żeby to zniszczyć, ale już dobra, trudno. E, znowu jest ciemno. Ale przynajmniej pamiętam, że gdzieś tutaj jest przepaść. Pff, akurat to musiałem wyskoczyć właśnie w dziurę, kurczę jego. Tak, wiecie co teraz tak zrobię, że użyję na tych skrzynkach, na których właśnie tam skakałem łumpazuki, zamiast właśnie na nich tak skakać bez pojęcia. Naprawdę to myślę, że jednak przyspieszę moje tempo i to no może nawet znacznie. A, nie chciałem cię zbierać, ty! Zbierz to, Crash, kurczę, mi się spieszy. Dobra, już. O, już! Już zgasło. Czekajcie, jestem tu jeszcze na dole, tak? Tak, jestem jeszcze na dole, jak widzę. Tu jest, tu jest skok, tu jest nitro, które zapamiętam sobie, że tu jest. Tu gdzieś była kładka. Okej, gdzieś są jeszcze trzy skrzynki, ale... A poczekajcie, te trzy skrzynki, czy to, czy, czy to przypadkiem nie były te nitro na początku tego bonusu? Tak mi się zdaje? Wiecie, to jest chyba bardzo możliwe, że to właśnie były te nitro, których może nie zniszczyłem. Nie, nie pamiętam właśnie tak. Muszę sobie to, to pamięć trochę odświeżyć. Naprawdę muszę.
Wiecie, chyba mi się zdaje, że tak, że tak jest, że jakieś tam nitro po drodze nie było zniszczone, więc jednak tutaj już wejdę i ten bonus zakończę. No, trochę niepotrzebnych kłopotów mi ten bonus narobił, ale dobra, przeżyjemy i z tym. Wow, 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 wow! Brrr. To było nieudane. Nie myślałem, że to, że to się tak szybko zapadnie, czy tam co. Okej, to pułapka, tutaj już wszystko ominę, tutaj jak widzicie, z, z, z tej prawej strony. Tam nie widzieliście, znaczy tam pewnie widzieliście, tam w ogóle nie było żadnego światła, które na, tam właśnie z prawej strony padało w ogóle na, na tutaj na podłogę. Eee, chwileczkę. Mumia. No i więcej kobry, no znaczy tych kubry, kobry? Jak to się wymawia? Też nie do, nie do końca jestem pewien. Ale też no były one tak wstawione po prostu na odwal się. No i z tymi nitro w bonusie, no na to wygląda, że miałem z nimi rację. A więc dobrze wiedzieć, to jest koniec poziomu dwudziestego piątego, czyli Bug Lite. I oto portal z podobizną pana Neo Cortexa, naszego, no, antagonisty w tej całej serii Crash Bandicoot. I o, I o ile w dwójce walka z nim była tylko tak naprawdę pościgiem i to nie było zbyt takie fascynujące i tak dalej, to jednak w trójce ta walka, no będzie jednak taką właśnie taką prawdziwszą walką niż to, co była właśnie tam dwójka nam zaprezentowała. A więc wejdźmy do pana Neo Cortexa. Jakie są twoje ostatnie życzenia, panie Cortex?
<laughs> I'm sorry. This is the part where I'm supposed to be angry, full of rage, incensed beyond belief. Once again, you have outsmarted and outspun my best henchman. I should be rather upset, shouldn't I? And in fact, we're furious! But it seems you have overlooked one small detail, you little orange delivery boy. Now that you have gathered all the crystals, all we have to do is take them from you!
No i właśnie Uka Uka, Uka powiedział, że mamy kryształy i że on, on nam je zabierze i to wszystko. Uuuu!
Crash Bandicoot, for the last time, give the crystals to me!
I tak, to będzie walka nie tylko pomiędzy Crashem a Cortexem, ale także pomiędzy maskami Aku Aku i Uka Uka. Jak widzicie, oni też będą, będą tutaj toczyli walkę. I ich ataków trzeba też będzie unikać podczas tej walki. Widzicie, też Cortex właśnie strzela tutaj na początku.
No pozwolicie, tutaj trzeba wszystkiego unikać, bo inaczej no tutaj cokolwiek może nas spalić. Teraz atak, no rzut minami. Teraz szybko podejdę do Cortexa, bo u niego zniknie to całe e, pole siłowe. O, akurat zdążyłem tam e, uciec i tak dalej. Okej, teraz Cortexa trzeba właśnie tak atakować, żeby on wpadł do tej dziury tutaj na środku. No jak widzicie, no taka raczej prawdziwa walka. Jak, jak mówię, no nie to co w dwójce. Okej, drugi etap. Teraz... E, no, teraz maski walczą pomiędzy sobą w ten oto sposób. Eee, właśnie muszę tego unikać. Tak, on, one tak lecą takim właśnie wzorem ósemki. Że tak mo- mogę to ująć. Tak właśnie taką ósemką lecą. O, Cortex wpadł na, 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 jedną, na, na jedną ze swoich min, więc to było całkiem ciekawe. Tak, może to nam trochę pomóc, będzie mniej przeszkód i też Cortex trochę, no tam się bardziej jeszcze oddali, niby. Tam jakoś stronę on tam po prostu poleci. No i dobra, etap trzeci tej walki. Tak jakby. I... Bum! Tak, oto co będą teraz maski robiły. One będą wywo- wywoływały eksplozję tam, gdzie my będziemy stali. Okej, może teraz e, spowoduję eksplozję z- znowu w tym miejscu. Widzieliście, znaczy pewnie widzicie, że właśnie jest o jedną minę zbyt mało. Właśnie e, ten atak masek spowodował, że ta mina się zniszczyła. No i właśnie, no teraz mi się udało Cortexa wtrącić do tej... No, Cortexa mi się udało do tej dziury wtrącić po raz trzeci. I to jest koniec walki pomiędzy zarówno Crashem, jak, znaczy zarówno Crashem i Cortexem, jak i pomiędzy maskami Aku Aku i Uka Uka. I za wygraną walkę otrzymujemy piątą, ostatnią w tej grze moc. Buty szybkości! No jak nazwa wskazuje, te buty pozwolą nam na szybsze bieganie.
Defeated again? This is not fair! Maybe I should retire to a nice big beach with a nice big drink and a woman with nice big bags of ice for my head. It's not over, Bandicoot. There are still the gems.
Cry some more, Cortex!
Triumph!
Ale jednak Uka Uka cały czas, cały czas się śmieje, że to jeszcze nie koniec, jeszcze nie skończyłem z wami i tego typu rzeczy, bo oczywiście ta gra jeszcze nie jest skończona na sto procent, to jest właśnie w tej grze, no, można by tak powiedzieć, że bad ending. Czeka nas jeszcze good ending i on właśnie do niego dojdzie wtedy, kiedy zbierzemy wszystkie w tej grze kryształy, klejnoty i także relikwie. No i właśnie tymi pozostałymi kryształami, znaczy nie kryształami, tylko właśnie tymi pozostałymi klejnotami i, i w ogóle wszystkimi relikwiami teraz się będę właśnie w tym let's, let's playu zajmował, bo teraz właśnie to jest no to, co nam w tej grze zostało w ogóle. Ale póki co, no nacieszmy się napisami końcowymi.
No i właśnie jak mówiłem, tej gry nie będę przechodził na sto procent, lecz na sto pięć procent. Są dwa poziomy sekretne, które mam e, wam do pokazania, no też poza tymi, które no już poznaliśmy. Jest jeszcze jedna taka, taka jakby ukry-, ukryta sekcja w Time Twisterze, do której jeszcze nie, nie doszliśmy. No i to wszystko, jak mówię, no wkrótce, no tak wkrótce do tego dotrzemy, pokażemy, znaczy wam to wszystko pokażę. Więc... No nie wiem, będziemy te napisy końcowe oglądali, czy nie? Jakoś tak osobiście nie, nie widzę potrzeby, żeby to tak ciągnąć z tymi napisami. Naprawdę tu, tutaj nie ma nic ciekawego. Tylko cały, cały czas ta sama kamera, taka, cały czas ta sama kamera na ten sam widoczek i tak dalej. I napisy monotonnie lecą cały czas tak samo od dołu do góry. Więc tak myślę, że jednak dzisiaj ten, ten let's play już zakończę. Dziękuję za uwagę, C D D Zeo, na razie, cześć!